Jak kleić rzęsy na klientkach? Wiem, że nikt tego nie lubi robić, także pokażę Wam taki najbardziej prosty i szybki sposób. Przede wszystkim trzeba mieć dobrą pensetkę. To jest pensetka z Rossmanna za piętnaście złotych i jest świetna, bardzo dobrze chodzi i łatwo się nią klei rzęsy. Tego typu rzęsy to jest nasza podstawa. Mogą to być rzęsy takie grubsze, gęstsze, ale jeżeli robicie delikatny makijaż, klientka ma małe oczy, to mogą to być też takie po prostu standardowe kępki. Używam rozmiaru dwanaście i dziesięć. I teraz tak, prosicie klientkę, żeby patrzyła w dół, ale nie zamykała oczu. I ja to robię zawsze na rzęsach niepomalowanych, bo tak jest łatwiej. Biorę sobie ulubiony klej, akurat ja używam tego z Catrice, on jest bezlateksowy i szybko się nim klei. Biorę sobie rzęsę, łapię tutaj tą pensetkę tak jak długopis, łapię sobie za koniuszek, odwracam, troszeczkę w kleju maczam, niech ten klej delikatnie przestygnie. Lecę z dwunastkami od zewnętrznego kącika. Ta pensetka jest tak wygodna i tak zajebista, że po prostu wystarczy, o, złapać sobie tutaj za ten koniuszek rzęs i się delikatnie dołoży. I można sobie palcem poprawić. Naprawdę kluczową rolę w naklejaniu rzęs robi pensetka. Teraz sobie biorę dziesiąteczki i doklejam, ale dosłownie tych dziesiątek dokleję sobie może dwie, maks trzy. Robię to do połowy oka, a później będę już schodziła fałkami, żeby ten efekt był bardziej naturalny i największy i najmocniejszy efekt był właśnie wyciągnięcia w zewnętrznym kąciku. I teraz biorę sobie fałeczki, dziesiątki i ósemki i ja już sobie tymi tutaj dziesiątkami i ósemkami wyklejam wewnętrzny kącik. Dzięki temu, jak sobie tak zejdę tymi delikatniejszymi rzęsami, to ten efekt wygląda bardziej naturalnie. I teraz ósemeczki jeszcze wjeżdżają i tak, przy końcówce zawsze proszę klientkę, żeby ona sobie spojrzała w dół i w przeciwną stronę. Dzięki temu ładnie nam się tutaj napina powieka i możemy przykleić bez problemu rzęsy, dotrzeć tutaj dosłownie do wewnętrznego kącika. Naprawdę to jest ogromne ułatwienie, zawsze proście o to klientkę. I na sam koniec fałki, czternastki, dwunastki, nawet mogą być i dłuższe, jak macie potrzebę. Ja sobie naklejam w zależności od efektu. Naklejam już na to oczywiście, ale w zależności od efektu. Czasami robię tak, że naklejam je jedna koło drugiej, a czasami z delikatnymi przerwami. Będziemy miały mocny makijaż, więc rzęs też sobie nakleję więcej i koło siebie. I na sam koniec ja już sobie tuszuję te rzęsy. Tak wygląda efekt końcowy. Jeśli chcesz oglądać więcej takich treści edukacyjnych, to koniecznie mnie zaobserwuj.